I Polska jest w ogóle w niebezpieczeństwie w ramach wykonywania podstawowych funkcji i trzeba ratować państwo przed nieudacznikami z Platformy Obywatelskiej. W związku z czym moim zdaniem ten kierunek...
Ale nie uważa pan, że ten przekaz jest za słaby?
My, my proponujemy oczywiście nie tylko przekaz krytyczny wobec Platformy, ale przekaz pozytywny. No my możemy się odwołać do, do dobrego dorobku naszych rządów, kiedy był rozwój. My po prostu proponujemy Polsce rozwój, wejście na ścieżkę rozwoju, ale takiego, którego będzie, który będzie się przekładał na wzrost dochodów ludzi, wzrost poziomu życia. To przecież za naszych rządów powstało milion trzysta szesnaście tysięcy miejsc pracy, wzrost wynosił prawie siedem procent, napływały inwestycje, wyrosło, rosło, powstawały, powstawały firmy, spadała inflacja, w związku z czym kręciło się w dobrą stronę i ta czarna legenda, ta straszna czarna gęba, którą nam dorobiono, sprawiło, że iluś ludzi wbrew własnym interesom zagłosowało na Platformę Obywatelską.
Wspomnijmy ten nieszczęsny Szczecin, gdzie im zlikwidowali stocznię, a tam wygrywa Platforma. Teraz podobno Arłukowicz tam jakieś rekordy popularności bije. To już w ogóle jest niezrozumiałe.
Nie sądzę, znaczy nie sądzę. Moim zdaniem, moim zdaniem
Wtedy wygrała Platforma Obywatelska wtedy w wyborach samorządowych.
A tak, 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 nie, no to, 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 że proces świadomości jest pewna autonomia i inercja świadomości. To znaczy ludziom często trudno przyznać się do błędu, bo wszyscy są w, w, na uczelni, wszyscy w pracy, y, mówią, mówią, mówią inaczej, więc ludziom ciężko się przyznać, że się dali tak wykiwać Platformie Obywatelskiej. Ale ja wierzę, że ci, którzy zawiedli się na Platformie, a to jest ładnych parę milionów ludzi, również młodych ludzi, zostanie w domach i w zderzeniu twardych elektoratów oraz tych nowych wyborców, których pozyskuje Prawo i Sprawiedliwość swoją spokojną, obliczalną kampanią i przedstawianiem alternatywy wobec Platformy, że da się Platformę pokonać.
A PiS czym może zachęcić młodych do oddania głosu na, na, na właśnie na tę partię, bo sondaże też są dość optymistyczne dla PiSu pod względem tej grupy wiekowej.
No my mamy szczegółowy program dla młodych, to już jest nie tylko, nie tylko otwarcie zawodów, otwarcie korporacji, to jest szansa dla, dla kilkuset tysięcy ludzi w różnych zawodach, ale proponujemy pewne szczegółowe rozwiąza- rozwiązania, możliwość bezpłatnych studiów, stypendia, możliwość płacenia przez państwo składki za obowiązkowe praktyki, żeby każdy student czy uczeń mógł wrócić do zawodu.
Panie pośle, ale ja wracam do mojego pytania, bo jako dziennikarz obserwujemy to dość wyraźnie. Za słaby, za słaby jest przekaz, to się nie przebija w mediach. O czym pan mówi. I w tym jest problem.
To się w mediach nie przebija, ale z drugiej strony media w większości, w większości wypadków nieprzychylne Prawu i Sprawiedliwości czyhają tylko na pewien rodzaj yy, wściekłej rywalizacji między Platformą i PiS-em. To znaczy media chciałyby, bo tego chce Donald Tusk i Platforma, wrócić do wojny Platformy z PiS-em o cokolwiek, żeby właśnie zmobilizować tych ludzi, których, czy część tych ludzi, których jedynym imperatywem udziału w wyborach było odrzucenie Prawa i Sprawiedliwości. Stąd ten spokojniejszy przekaz, może czasem może, może nawet za mało wyraźny, jak pan redaktor mówi, ale na, na uwyraźnienie jeszcze przyjdzie czas w ostatnich trzech tygodniach. Moim zdaniem nie jest taki zły, bo on schodzi z linii strzału Tej, tej propagandy Platformy, która w zasadzie do tej pory była jedyną skuteczną, czyli straszenie ludzi PiS-em.
Czyli, no właśnie, to już nie będzie skuteczne.
Przy naszej tej spokojnej właśnie takiej nudnej nawet postawie, która może...
Ale nudne to nie znaczy, że po pierwsze niezdecydowana, po drugie wyraźna.
Tak, no więc ja, trzeba znaleźć, trzeba znaleźć kompromis, taki kompromis, jaki proponowałem na przykład w wyborach prezydenckich, żeby w poważny sposób stonowany, ale jednak nie unikać pewnych wątków również drażliwych, jak właśnie kwestia smoleńska czy kwestia powodzi i bezradności państwa Tuska wobec tych narodowych katastrof.
To jedno drugiego nie wyklucza.
Więc trzeba znaleźć ten złoty środek między stanowczością, wyrazistością, a jednocześnie nieprowokowaniem tej wojny, na którą Platforma jest gotowa i widać, traci argumenty i staje się coraz bardziej nerwowa, że tego PiSu nie ma jak, jak złapać w konflikt.
A jeszcze zapytam pana, pan jest z Gdańska, też podobnie jak pan poseł. Co się dzieje w Gdańsku? Likwidowana, prywatyzacja Lotosu, mówiliśmy o tym. Odwracanie się Polski od morza, to jest takie pojęcie, którym posługują się bardzo często i ekonomiści, i, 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 i publicyści też, bo Polska jakby wycofuje się z gospodarki morskiej. No a tam na tym Pomorzu znowuż ta Platforma wygra, wygrywa, więc co tam się w tym Gdańsku dzieje?
No. Hmm, cóż, nie jest to pewnie łatwa odpowiedź. Gdybyśmy, gdybyśmy to znali, to zapewne byśmy wygrali, ale to są póki co sondaże. My liczymy, że będzie dobrze na Pomorzu, będzie dobrze. W zeszłych wyborach były trzy mandaty. Liczymy, że teraz będą cztery lub pięć, więc to nie powiedziane, że Platforma tam wygra. Jest to na pewno matecznik Platformy. No stamtąd jest chociażby premier. Chociaż co najmniej jest to dziwne, bo jest niby z Gdańska, a nie zabiega. Tutaj Gdańsk przynajmniej nie zabiega o gdańskie firmy, o gdańską gospodarkę. Jak pan redaktor zauważył, premier z Gdańska powinien dbać o gospodarkę morską, premier z Gdańska powinien dbać o, o polski Lotos. Nie, nie dba niestety. Pytanie powinno paść do, zostać zadane premierowi. Też byśmy chcieli poznać na to odpowiedź, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Mhm. Panowie, jeszcze wróćmy do wczorajszej wypowiedzi pana premiera Donalda Tuska, który no, zasugerował, że mm, jeśli Platforma nie wygra wyborów, no to nie będzie się starała o ubieganie się o, o, o rządzenie, o mandaty w, w, w rządzie. Co to oznacza?
No, no najwyraźniej do Donalda Tuska dotarło, jaki, za przeproszeniem, pasztet zrobił w Polsce, jaki, do jakiej ruiny doprowadził finanse publiczne, publiczne, jaki program oszczędnościowy musi być teraz zaordynowany i pod kontrolą Komisji Europejskiej Polsce narzucony, żeby w ogóle Polska zaczęła wychodzić z tej czarnej dziury, w jakiej się znalazła. I wszystko zepsuł, a nie chce tego naprawiać. Zepsuł zegarek, a, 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 a ucieka od odpowiedzialności. Stąd być może jemu nawet by teraz pasowało nieznacznie przegrać wybory, oddać władzę, żeby to zderzenie się z tymi strasznymi cięciami, jakie, jakie byłyby konieczne, przy, przeszło na odpowiedzialność rządu Jarosława Kaczyńskiego.
No właśnie, a panie pośle, a czy to nie jest taki strach powszechny przed przejęciem władzy?
Ja myślę, że ci, którzy naprawdę Polskę kochają, powinni być gotowi do wzięcia odpowiedzialności w każdych warunkach. I przykład węgierski premiera Orbana, który przejmował Węgry w nie lepszej, a nawet i gorszej sytuacji niż obecnie, czy w porównywalnej jak obecnie Polska, pokazuje, że można połączyć interes narodowy, większość.
No, ale warunek jest jeden. Zdecydowana.
<laughs> Warunek jest nawet większość i to nawet większość konstytucyjna, tak żeby pewne spowalniające reformy ciała, tak jak Trybunał Konstytucyjny chociażby, który w Polsce potrafił szkodzić czy lustracji, czy ustawie o spółdzielczości, nie mógł wadzić.
No ale tak czy siak wyroki Trybunału Konstytucyjnego nie poddawane są ponownej ocenie Sejmu, tak jak było, jak było kiedyś. W tej chwili wyrok Trybunału jest już ostateczny.
Tak, tak, pod warunkiem, chyba że sama konstytucja uzna, że jakaś materia nie podlega rozpatrywaniu przez Trybunał Konstytucyjny. Tak zrobiono na Węgrzech, ale przykład węgierski pokazuje, że jak ma się większość i się kocha swój kraj i jest opcja narodowa, która chce pracować dla, dla kraju, to można sięgnąć do głębokiej kieszeni, tam gdzie rzeczywiście są pieniądze. Na Węgrzech to uczyniono do firm telekomunikacyjnych, do energetyki sprywatyzowanej przez, przez kapitał zachodni, właśnie do banków, które przecież mają nadpłynność, gdy wszyscy, gdy wszyscy cierpią na brak pieniędzy, do hipermarketów. To opodatkować bez szkody dla klientów i w ten sposób reperować kasę, kasę narodową.
A czasami wręcz, a czasami wręcz ze, z pożytkiem dla, dla obywateli, jak o, procent, jak o mm, y, opodatkowanie chipsów, jakichś tam takich tych niezdrowej żywności.
To zrobiono na Węgrzech.
No właśnie.
Drama, drastycznie w sensie pozytywnym poprawił się rating kraju oraz finanse publiczne, a przede wszystkim w niepamięć odchodzi epoka socjalistów, którzy zrujnowali kraj. Czyli trzeba po prostu wygrać i nawet zmierzyć się z kryzysem, kiedy, kiedy będzie trudno.
Ale wśród polityków jest taka obawa, panie pośle, że te najbliższe dwa lata to może być taki walec, że jak ktoś sobie nie poradzi z tym, a będzie to bardzo trudne, że ugrupowanie może tak rozjechać, że już się ono nie podniesie.
Tym dlatego trzeba sięgać do najlepszych rezerw kadrowych, jakie się w Polsce ma do dyspozycji. Stąd na naszych listach wielu nowych, młodych ludzi. Nie będziemy tutaj łączyć akurat inicjatywy Lotos z, z, z kandydowaniem pana Steckiewicza, bo to są dwie różne rzeczy, ale nawet ten przykład pokazuje, że, że jest pewien rodzaj społecznego buntu wobec tego, co się w Polsce dzieje, który próbuje znaleźć, kanaliz- ukanalizować się w działalności politycznej. I właśnie stawka na nowych ludzi wiarygodnych, którzy potwierdzili swoją skuteczność, moim zdaniem jest szansą dla Prawa i Sprawiedliwości i wiarygodną ofertą w tych wyborach.
Panowie, musimy, panowie, musimy kończyć naszą rozmowę. Dziękuję za przyjście do studia, za rozmowę. Naszymi gośćmi dzisiejszego wieczoru byli poseł Jacek Kurski, eurodeputowany.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szczęść Boże.
I pan Krzysztof Steckiewicz, pełnomocnik Komitetu Polski Lotos. Dziękuję.
Szczęść Boże.
Dziękuję Państwu za uwagę. Pozostaje mi Państwa zaprosić na kolejny Polski Punkt Widzenia. Już jutro rozpoczynamy po zakończeniu informacji dnia o dwudziestej pierwszej dwadzieścia. A teraz życzę wszystkim dobrej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.